Dziś taka kursowa zagadka, trochę taki żarcik. Czym różni się taka udana kampania sprzedażowa z wynikiem 170 tysięcy złotych od takiej, która wygenerowała równe 0 złotych? Chwila na odpowiedź, można napisać w komentarzu. Otóż te kampanie nie różnią się niczym. Jeśli chodzi o proces sprzedaży, o jakość oferty, o długość oferty, o ofertę, o landing page, maile przygotowane, ilość reklam, ilość grafik, wideo, przeprowadzony webinar, ilość webinarów, godziny webinarów, te kampanie mogą się nie różnić niczym. Mogą być pięknie przygotowane landingi, wspaniale napisana oferta, ale jednak wynik jest inny. I co tutaj przesądza o tym? Otóż przesądza walidacja pomysłu na kurs, zrozumienie klienta i jego problemu.